Dzisiaj jesteśmy po <clears throat> dwóch spotkaniach, także gdzie było full ludzie, byłem bardzo zaskoczony. Deszcz zacinał jeszcze bardziej, a były całe, całe, całe place ludzi. Także jesteśmy bardzo zadowoleni. Wczoraj myślę, że około 1000 ludzi w Rzeszowie, także też ogromny sukces. No przemy do przodu, tak? Nie bawimy się w jakieś hucpy polityczne, nie, <clears throat> że tak powiem, gdzieś w Końskich. Przejeżdżaliśmy dzisiaj przez Końskie, ale zupełnie te nasze tutaj podkarpackie.
W tym regionie są gigantyczne problemy z bezrobociem. To jest największe bezrobocie w Polsce, a jeszcze obecny rząd, obecna władza ingeruje w gospodarkę lasami państwowymi, ogranicza możliwości pracy, zatrudnienia. Jest na tym terenie gigantyczny problem z dziką zwierzyną, głównie chodzi o wilki. I ja już kilkakrotnie interweniowałem w tej sprawie. Chcemy pokazać tą ziemię prawdziwą, jaka jest. To jest ziemia, zwłaszcza tutaj Brzozów, która jest bardzo patriotyczna, zawsze była bardzo tradycjonalistyczna, trzymająca się wartości i tutaj my po prostu tylko trzeba tym ludziom pomóc złapać perspektywę rozwoju. Jak się firmy drzewne tutaj niszczy, to gdzie ci ludzie mają pracować? Natura 2000, ludzie nie mogą rozwijać turystyki, bo nie mogą nigdzie nic budować, prawda? Oni nigdy nie zrobią tego, co jest w Austrii, w Szwajcarii czy w innych miastach, w górach. Po prostu, bo tutaj nie można. Oni tam rozwinęli gigantyczny przemysł turystyczny, rozwijają dalej, a tutaj jakby ktoś specjalnie zablokował, zaryglował, żeby tu ludzie po prostu nie mieli z czego żyć, nie mieli pracy i to jest też właśnie ten element tej kampanii wyborczej, że Mentzen jeździ i praktycznie jako jedyny kandydat odwiedzi wszystkie powiaty w Polsce.
Po pierwsze, proste, niskie podatki. To spowoduje to, że tej pracy będzie więcej, bo będzie mniej obciążona. Rezygnacja z ETS-u, z Zielonego Ładu. Przecież to tutaj najbardziej ten Zielony Ład uderzy. Na Podkarpacie, z którego jestem posłem, ja to widzę, że jeżeli na przykład Unia chce zabronić nawet kominków, tak, w ramach Zielonego Ładu, no to jak nasze kochane Podkarpacie będzie wyglądało bez kominków, bez palenia w kominku, tak? I wieczoru przy kominku. Także to jest nasz program. Rezygnacja z Zielonego Ładu, proste, niskie podatki i to Polak ma być gospodarzem w swoim domu.